Jednak z czasem lojalność wobec Kościoła malała.
But as time went on, that desire became progressively weaker.
Tu mamy przykład rosnącej niezależności ruchu metodystycznego.
And here is an example of the growing independence of the Methodist movement. Even in the height of his preaching, John Wesley found time to form a school at Kingswood, just outside Bristol.
Nawet w szczytowym okresie swojej działalności John Wesley znalazł czas, by założyć szkołę w Kingswood pod Bristolem.
As the city of Bristol mushroomed, Wesley thought it was in danger of contaminating the school, so he moved it here to the outskirts of Bath.
Gdy miasto zaczęło się gwałtownie rozwijać, Wesley, obawiając się złego wpływu miejskiej atmosfery, postanowił przenieść szkołę na przedmieścia Bath.
But the buildings themselves have been massively extended and improved in the past 180 years, and the school still follows the simple tenets of its founder.
Budynki szkoły były wielokrotnie rozbudowywane w ciągu ostatnich 180 lat, ale nauczyciele nadal przestrzegają wskazań jej założyciela.
So Gary, how is it that Wesley wanted to set up his own school?
Dlaczego Wesley chciał założyć własną szkołę? Ponieważ nie miał zaufania do istniejących szkół.
Because he had no faith in the schools of his own day. They were schools in which children were not cared for properly at all.
Nie zapewniano w nich dzieciom właściwej opieki. Na czym to polegało?
What was going wrong?
Czego brakowało w ówczesnych szkołach?
What sort of atmosphere did the existing schools?
Well, within the classroom, knowledge was beaten into the children.
Dzieciom po prostu wbijano wiedzę do głowy.
So it was strict and okay there, was it?
Panowała surowa atmosfera.
Absolutely.
Tak było podczas lekcji, ale nauczyciele w ogóle nie interesowali się tym, co dzieci robią poza klasą.
But outside of the classroom, nobody took any interest in what the children were doing. And so Wesley wanted to create a school on a new Christian model that would be very different.
Dlatego Wesley postanowił stworzyć szkołę według nowego chrześcijańskiego modelu.
Sounds like it was needed.
Very much so.
Wygląda na to, że była potrzebna oczywiście.
I mean, initially it was actually a school for his friends.
Początkowo była to szkoła dla dzieci jego przyjaciół, a potem także dla dzieci innych kaznodziei.
And then it became a school where his preachers could send their children.
Why would they need to send their children there?
Dlaczego wysyłali swoje dzieci właśnie tutaj?
Because they were traveling all around the countryside.
Ponieważ podróżowali po całym kraju, a ich dzieci zostawały same.
Right. Children were left on their own.
W Kingswood miały zapewnioną właściwą opiekę i były bezpieczne, gdy ich ojcowie jeździli po kraju lub wyjeżdżali za granicę.
Send them to Kingswood, they could be looked after there, and the parent knew that they were safe while he was traveling this country or abroad.
Cool. Was it a successful school in its day?
To była chyba bardzo dobra szkoła.
It had its ups and its downs in its history, but obviously it became extremely successful, and there are lots of Kingswoods and other schools all around the world today.
W swojej historii miała także gorszy okres, ale bez wątpienia odniosła wielki sukces. Dziś na całym świecie znajduje się wiele szkół wzorowanych na Kingswood, a teraz jest większa i lepsza niż
Right, here we are now. New improved site, bigger and better than ever.
Bigger and better than ever, but I'd love you to go inside because there's some wonderful things from the original school inside the building.
kiedykolwiek, tak? Chciałbym pokazać Ci kilka wspaniałych pamiątek, które znajdują się w naszej szkole.
Let's go.
Ruszajmy.
When the school moved here, this was actually the dining hall for the children, and it also doubled up as the chapel, which is why we have an organ loft over here.
Na początku istnienia szkoły tu znajdowała się jadalnia. Później przerobiono ją na kaplicę, dobudowując miejsce dla chóru i organisty.
But the prime feature of the building is up above us, because that is where the actual pulpit was moved from Bristol.
Znajduje się tu także oryginalna ambona, którą przeniesiono z Bristolu.
So here we have the original pulpit.
To oryginalna ambona.
Cool. And so this was at the original Kingswood
Prosto z Kingswood.
This is the original Kingswood School pulpit.
School.
Come in and have a look at it.
Podejdźmy bliżej. Kiedy ją zbudowano?
How old is it?
W 1739 roku.
1739. And it was made from, in effect, scrap wood.
Wykonano ją z niepotrzebnych kawałków drewna.
Early case of recycling, I think.
To przykład wczesnej formy recyklingu.
If you have a look, for example, here, this is an old bit of wood from a home, the wainscoting that's been used there.
Spójrz tutaj. To kawałek drewna ze starej boazerii. Widoczne są tu także inne kawałki.
You've got other pieces here, which I know it looks as if we've lost bits, but actually we haven't.
Wiem, że ambona sprawia wrażenie, jakby odpadło od niej kilka elementów, ale w rzeczywistości jej twórcom zabrakło drewna do wypełnienia niektórych miejsc.
It was just we didn't have enough of these to go round to fill the gaps.
Oh, so these plain banisters
Jaka prosta poręcz, świadczy o
Are also original,
are
oszczędności Wesleya, zgadza się?
yes.
just a kind of reflection of the Wesleyan Budget.
Yeah. Yeah, yes, low budget.
Chcesz wejść na ambonę?
Sure, indeed. Do you think?
Would you want to go into the pulpit and have
Chciałbyś? Oczywiście.
Sure, sure. But what's the story then?
Ale czegoś nie rozumiem.
Because, I mean, I'm a bit confused.
Wesley był przecież
Wesley is
an open air preacher?
wędrownym kaznodzieją, właśnie.
well, exactly. So what's the, what, I don't...
Well, he went into the open air because that's where the people were, but that wasn't what he liked.
Wygłaszając kazania pod gołym niebem, zdobywał zwolenników, ale tak naprawdę chciał zgromadzić ich w kościele i przemawiać do nich z ambony.
He really liked having people inside churches. So as soon as he'd drawn crowds, he wanted to be in a pulpit
Chciał, by
Right, and get them into a chapel.
and get them into a chapel.
chodzili do kościoła.
He was banned from the chapel so he immediately built his own.
Zgadza się. Ale w Bristolu nie dopuszczano go do ambon w kościołach, więc musiał zbudować własną.
Sure. I must say, it's really quite intimidating up here. I
Wygłaszane stąd kazanie musiało robić wrażenie.
He liked to be above contradiction.
Lubił być ponad wszystkimi.
better come down.
Lepiej zejdę.
Sure.
And can I show you something small?
Pokażę ci coś bardzo małego.
This is very big.
Ten przedmiot nie pochodzi z czasów Wesleya.
This isn't original Wesley, but the school's been celebrating 250 years, and I was presented with this by a student in Brazil.
Szkoła obchodziła niedawno 250. rocznicę założenia i z tej okazji jeden z uczniów z Brazylii podarował mi tego miniaturowego Wesleya.
And it must be the smallest Wesley ever.
Wyrzeźbił go w kawałku kredy.
It's a piece of teacher's chalk.
Yeah, I was about to ask.
To popiersie Johna Wesleya,
So a bust of John Wesley.
A bust of John Wesley carved by a pupil into a piece of chalk.
wyrzeźbione w kawałku kredy.
As well as the burgeoning big cities, John Wesley's message also found an audience in rural areas, such as County Durham.
Przesłanie Wesleya trafiało nie tylko do mieszkańców wielkich miast, ale także do ludzi żyjących w rolniczych rejonach, takich jak hrabstwo Durham.
And indeed, throughout his long and active career, Wesley made the long trek to the north, from his favourite town, Bristol, to his favourite village in the heart of County Durham, to give comfort and support to the humble working people who had heard his call to prayer.
Wesley przyjeżdżał ze swojego ukochanego miasta do swojej ulubionej wioski, by udzielać wsparcia jej skromnym i ciężko pracującym mieszkańcom.
In the tiny village of Newbiggin in Teesdale is the oldest continuously used Methodist chapel in the world.
W niewielkim Newbiggin Teesdale znajduje się najdłużej funkcjonująca kaplica kościoła metodystycznego.
The present minister of Newbiggin Chapel is the Reverend Brian Ridley.
Jej opiekunem jest wielebny Brian Ridley.
His claim was that all the world was his parish.
Wesley twierdził, że jego parafią jest cały świat.
And just as being in the centre of London or the centre of Bristol, he was very concerned about the people right across the country.
Wygłaszał kazania do mieszkańców wielkich miast, a także małych wiosek.
And he would make long trips. He was here over a period of 20 something years visiting this area.
Wiele podróżował.
And the long journeys on horseback must have been very arduous.
W ciągu dwudziestu kilku lat przyjeżdżał tu wielokrotnie.
When he arrived, he often spoke of being refreshed from his weariness by God to be able to fulfill the purpose of his journey, to proclaim the gospel of Christ to those people he was reaching out to.
Wyprawy, na które wyruszał konno, musiały być bardzo męczące. Mimo to zawsze mówił, że Bóg dodaje mu sił, by mógł głosić dobrą nowinę.
John Wesley's one-man evangelical roadshow has gone down in English and indeed Methodist folklore.
John Wesley, objazdowy kaznodzieja, wszedł na stałe do angielskiego folkloru. Ocenia się, że zanim umarł, pokonał pieszo lub konno ponad 400 tysięcy kilometrów, czyli okrążył ziemię dziesięciokrotnie i wygłosił ponad 44 tysiące kazań.
It's estimated by the time he died to have walked or ridden on horseback 250,000 miles, which is 10 times round the equator, and in that time preached 44,000 sermons.
W wieku 62 lat przeżył groźny upadek z konia, ale nie zaprzestał swojej działalności.
And even after a serious horse crash when he was 62, he still didn't hang up his spurs and tuck his Bible away in a tea chest in the attic.
Podróżował dalej.
He just kept going on. He wrote a book called Primitive Physic, which was like a self-help home medicine guide for poor people because they couldn't afford doctors, and he was trying to help them out.
Napisał książkę zatytułowaną Prymitywny medyk, która była czymś w rodzaju poradnika medycznego dla biedoty, której nie było stać na lekarzy.
And in this, he gleefully extolled the virtues of fresh air, exercise, and routine.
Wychwalał w nim korzyści płynące ze świeżego powietrza, ruchu i regularnego trybu życia.
And as well as being published on all matters theological, he was quite happily writing about slavery, politics, marriage, education, music, and all sorts of other issues with a breadth of knowledge and an insight of vision that was just, unheard of.
Wesley pisał także o wszystkich sprawach, które miały teologiczne znaczenie. Z niesłychaną swobodą i znawstwem wypowiadał się na temat niewolnictwa, polityki, małżeństw, edukacji i muzyki. Jego książki miały być tanie, aby każdy mógł je kupić, proste, aby każdy mógł je zrozumieć i małe, aby każdy mógł je nosić.
His books were designed to be cheap enough to buy, easy enough to read, and small enough to carry, which wasn't always the case back then.
W owych czasach było to rzadkością.
Why was Wesley's message received so enthusiastically?
Dlaczego nauki Wesleya przyjęto z takim entuzjazmem?
Wesley's message was received so enthusiastically because he was a new act in town.
Przyjęto je z entuzjazmem, ponieważ Wesley miał zupełnie nowe podejście. Zwracał się bezpośrednio do ludzi.
He was directly accessing the people, he was speaking in their sort of language, and there was no elitism in his message.
Mówił ich językiem. Nie było w nim ani krzty elitaryzmu. Mówił o wiecznym zbawieniu dla wszystkich.
He was offering eternal salvation to all, and this was a new concept.
To było coś nowego. Wielu ludzi widziało w nim niebezpiecznego radykała, ponieważ zwracał się do wszystkich warstw społecznych.
Many people saw him as a very dangerous sort of radical figure within the establishment because he would appeal to all regardless of their social status.
Uważał, że w oczach Boga wszyscy ludzie są sobie równi.
The spiritual man was an equal man. All men are equal in the sight of God. That was essentially Wesley's message.
So he was in many respects helping to kind of destroy the class structure of the day.
Można powiedzieć, że przyczynił się do zniszczenia ówczesnej struktury klasowej.
But he didn't see it that way.
Nie sądzę, by taki był jego zamiar.
I don't think his idea was to destroy anything.
Nie chciał niczego niszczyć, przeciwnie, chciał, by wszyscy znaleźli się w ramach systemu.
On the contrary, he wanted to bring everybody within the system.
Zwracał się do wszystkich, a nie tylko do wąskiej grupy wykształconych ludzi,
It appealed to all, not just to the people who were, if you like, the theological elite, those who could understand the learned sermons that were coming from the pulpit.
którzy byli w stanie zrozumieć skomplikowaną treść ówczesnych kazań. Sądzę, że chciał przekazać chrześcijańskie przesłanie tak, aby było ono zrozumiałe dla zwykłych ludzi.
So I think there was a feeling, certainly, that there was a need to level down so that people could understand what Christianity was about. And the message was quite simple that Wesley was offering.
Na tym opierał się jego sukces.
John Wesley, just a humble clergyman's son from a tiny village in North Lincolnshire.
John Wesley był synem skromnego kleryka z małej wioski w Lincolnshire. Ale jego działalność miała wpływ na życie setek milionów ludzi na całym świecie.
Whichever way you cut it, his life's work went on to influence literally hundreds of millions of people all over the planet.
Nie dziwi jego ulubione powiedzenie: moją parafią jest cały świat.
And no surprise, really, considering his catchphrase was, "The world is my parish."
Wersja polska, Studio Kompany Tekst, Grzegorz Gredecki. Czytał Daniel Załęcki.